Dzień dobry.
Cześć.
Witamy Was już chyba w ostatnim, 9. epizodzie remontu Groszka.
Chyba.
No bo tam jeszcze coś nam zostało. Zobaczycie w tym odcinku, co zrobiliśmy.
Tak, żeby móc wyjechać.
Tak, bo to było najważniejsze dla nas, bo zaczęła się już teraz piękna zima i trzeba korzystać jeszcze teraz chwilę z zimy w kraju. A jesteśmy teraz na podsumowaniu remontu, czyli na wadze. Ale zanim poznacie wynik, to oglądajcie, co wpakowaliśmy i czego się przyjechaliśmy aż ważyć. Okej, kończymy tą remontową farsę. Już tylko muśnięcie, kilka takich szczegółów, chociaż upierdliwych szczegółów trzeba zrobić i będzie wszystko na gotowo. Zaczniemy od stolika, bo on jest chyba najbardziej w tym momencie strategicznym punktem, który nam potrzebny jest, żeby ruszyć z resztą pracy. I będziemy robić dalej. Teraz tak, najpierw muszę sobie poprzenosić wymiary, bo chcę wykorzystać te fabryczne dziury na to, żeby ten stolik zamontować. Jak zamontujemy tą listwę, zamontujemy listwę, która będzie trzymała stolik, to już będzie z górki. No jeszcze półka, ta co półka Aldony została. Chyba że z niej zrezygnujemy.
Nie.
Nie, nie. Musi być. Dobra, brakuje mi już narzędzia, idę po kątownik. Otworki przeniesione, wkręty wkręcone tak, żeby wystawały, żeby było widać, gdzie celujemy. No dawaj, celujemy.
No ja mam tutaj za daleko.
Jak za daleko?
No, niż ta dziurka.
Ale nie wpadło w dziurkę?
Nie.
A było wyżej, niżej? Ja tu miałem dobrze.
Patrz. Za daleko jest.
O tak?
O, o.
Dobra. To kręcimy.
Czy wyżej?
Przygotowujemy tą półeczkę dla Aldony.
Tak, dla Aldony. A ty nie będziesz z niej korzystał. Ona będzie tylko moja. Na własność będzie podpisana w ogóle.
Ale to jest
Będzie Aldona.
twój koncept. I zrobię na zwykłych kątownikach, tak jak to robią w kamperach, bo zauważyłem, że w kamperach dużo rzeczy idzie na kątownikach. Ten kamper praktycznie cały jest zbudowany na takich plastikowych kątownikach, czyli nic nie kręcą płyty do płyty, tylko robią to na kątownikach. Z czego to wynika, to aż tak się nie znam. Może z tego, że to się wszystko rusza i po jakimś czasie się obrabia. Kij wie. Ale też zrobimy to na kątownikach, nie będziemy tu wymyślać jakiejś nie wiadomo technologii.
No powiedz to do kamery, powiedz.
Aldona miała bardzo dobry pomysł, bo to jest na sucho złożone, czy nie przykręciłem, zaraz to przykręcę, bo tylko sobie robię przymiarki, czy wszystko pasuje. Ale zobaczcie, przy mojej szerokości tyłka siedzę sobie swobodnie. To obniżenie tej zabudowy jednak dało dużo, bo już czuję, że nie muszę siedzieć o tak. I można sobie siąść, jak będzie stolik, położyć sobie rączkę.
Zimny łokietek otworzy. Ha, się walnąłem. Aż mnie prąd przeszedł.
Kto jest geniuszem?
Aldona jest geniuszem, tak. I kawałeczek miejsca, może dużo metrów kwadratowych nie jest wykorzystane, ale zawsze, zawsze to jest coś.
Weź to powiedz jeszcze raz.
Aldona jest geniuszem.
Ale nie patrzyłeś mi w oczy. A tutaj co będą?
No przecież Aldona jest geniuszem.
Będą książki.
I to będzie się tak otwierało.
Nie, to będzie na książki, nie? Bo te książki zawsze się walają, tak trochę tu, trochę tam.
Zobaczymy, jak już zaraz skończymy te pieszczenie się, to będziemy reorganizację robić, bo taka reorganizacja nam będzie potrzebna. Trzeba będzie rzeczy poprzekładać. Ale to za chwilę, kończymy na razie całą resztę.
Kończymy pieszczenie się.
Pieszczenie się, tak. Musimy to wypieścić wszystko, żeby Groszek nam jeszcze służył długo, długo. I żeby nas woził daleko, daleko. Oprócz tego, że mamy owiewki Heko, to jeszcze musimy... <laughs> Jak nie wiecie, o co chodzi z owiewkami Heko, na internecie wpiszcie sobie montaż i tam dowiecie się, jak można jeździć bezpiecznie i daleko, mając takie owiewki.
Posłuchajcie sobie hitu karawaningowego.
To nie było lokowanie, to nie było lokowanie. Zmiana użytkownika. Testy.
Już, tylko
Ostatnie muśnięcie.
ostatnie muśnięcie. No.
A tak nawet będziesz mogła siąść? Ogólnie wyszło tak, jak mogliśmy zrobić z miejscem. Odsunąłem to, ile mogłem. Do końca niestety tego nie otworzymy, tylko tyle. A dwa zawiasy są wykorzystane ze starego stolika, więc ze starego remontu zostało coś przeniesione z powrotem na nowe.
Ale dużo tutaj rzeczy wejdzie. Ciężko będzie je włożyć, wyjmować, sprzątać tam, ale dużo wejdzie, bo ona jest bardzo pojemna.
Jak rozkminię, może jakieś znajdę jeszcze inne zawiasy, bo...
A przy okazji jest ten podpórka.
Na kawę. W sumie to na kawę, widzisz, nawet możesz sobie kawę tutaj postawić i pić.
No ale zaraz będzie stolik. Będę mogła mieć dwie kawy.
Stolik jeszcze chwilę. Dobra, robimy stolik. Teraz musimy przygotować mocowanie stolika. To już sobie przyciąłem na szerokość stolika. To jest ta listwa, która będzie przyczepiona do stolika. I to się będzie zapinało na zasadzie cyk. Czyli to pójdzie na ścianę. Teraz chodzi o to, żeby ładnie zrobić, żeby te śrubki wszystkie schować, tak żeby jedno drugiemu nie blokowało się wpinać. Stolik jest przygotowany. Tak to będzie wyglądało. Czyli tu jest taka listwa. I w głównej mierze chodziło o to, żeby porobić faski, żeby nie było tutaj żadnych wystających elementów, żeby ona się ładnie wpinała. I teraz to samo muszę powtórzyć na ścianie. To jest ten moment, gdy cała koncepcja tego, co się wymyśliło, zaczyna przybierać kształt. Wczepiej. Widzicie, jeden element, drugi element. Nóżkę po prostu zaraz będziemy dopasowywać w taki sposób, żeby można było ją na środku wkręcić. I wpinamy pierwszy raz stolik, nowy stolik w groszku. Tada!
Tadam!
<laughs> I co, dobra wysokość, czy nogi ucinamy, tak jak widzowie proponowali?
Przecież ty masz dłuższe.
Ale ja będę tu siedział z tej strony.
Nie, nie trzeba ucinać nóg, dlatego że teraz jest dobra wysokość. Rzeczywiście niby 3 cm. Tutaj ta kanapa została skrócona, a robi różnicę 3 cm.
A robi różnicę.
<laughs>
Elegancko.
Mi robi dużą. Stolik jest piękny, tak jak blat.
Dopasowane to wszystko, tylko zostało jeszcze umocować tą nogę na stałe. I właśnie koncepcja będzie przewidywała, że jak sobie tą nóżkę ruszymy, czyli odkręcimy te uchwyty, to lekko podnosząc, widzicie, można sobie blat przesunąć bliżej, bliżej mnie.
I można go przesunąć do mojego podłokietnika.
Mamy tutaj ogólnie 80 cm regulacji, czyli 80 cm możemy go suwać w jedną, w drugą, albo ewentualnie zdemontować całkowicie.
Czyli do pracy, do jedzenia, tak? A żeby tutaj było przejście, będzie można go posunąć tu, żeby można było sobie, no jeszcze.
No, w większości czasu będzie pewnie jeździł tak.
O tak, żeby można było sobie przejść.
On będzie w większości czasu jeździł podsunięty jednak pod tą stronę, ze względu na to, że no pewnie nie będzie nam się chciało przesuwać.
Czyli tutaj już jest. No zobaczymy.
Gdzie jest kątownik?
Daniel znowu coś zgubił.
Przy remontach jest normalny. Wbiłem teraz te podkładki z gwintem i do tego będzie przyczepiona nóżka. I tak jak widzicie, bardzo szybko, prosto będzie można w razie czego ten stolik zdemontować i przesunąć, coś tam z tym zrobić. Teraz pokazujemy, jak już to wygląda w całości połączenie. Wpinaj. To jak mówiłem, to wszystko jest moja rozkmina, jak coś się nie sprawdzi, coś się nie uda, tak jak sobie to wyobrażałem, to wtedy będziemy się zastanawiać i zmieniać. Pojeździmy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Jest to projekt autorski, nowatorski Daniela.
Widzicie, już widzę, że na przykład wbiłem podkładki, ale śruba jest trochę dłuższa na tych wkrętach i muszę po prostu podwiercić jakąś czwóreczką. To są właśnie takie eksperymenty. Jak się nie sprawdzi, to się nie wie. Teraz już wszystko gra i się ładnie wkręca i się nie wyciąga mi ta podkładka. Po prostu trzeba było zrobić dziurkę na dodatkowy ten gwint, który jest o w tym czymś. Nie wiem, jak to się nazywa. W tej rączce. Nie mogliśmy sobie odmówić pierwszej próby. Pierwsza kawka na nowym stoliku.
O, jak ta kawa będzie dobrze na dziko smakowała. Tak jak widzicie, mamy fajnie, bo mamy dostęp jedno i drugie. Ja jak sobie siedzę tutaj na swoim miejscu, to mam dostęp, Aldona ma na tym, które na razie mianowaliśmy jako jej miejsce. I możemy sobie siedzieć spokojnie, pić kawkę.
Królowa siedzi na tronie z tym podłokietnikiem zaprojektowanym też przeze mnie. Proszę bardzo, co tu się nabrudziło. No, pijemy kawę przed sprzątaniem.
Tak, jeszcze czeka nas kilka takich małych rzeczy, jak na przykład zrobienie tych uchwytów w szufladach. Jak zrobimy uchwyty, to jeszcze niektóre rzeczy tu przy podłodze posilikonuję szarym silikonem, tak żeby już było na gotowo. I zostanie nam już tylko i wyłącznie wtedy tkanina. A już jak wybierzemy tkaninę, to już jedziemy, bo to jest i tak dość długo nam się zeszło z tym remontem. Niby tak trochę takiego babrania się z takimi głupotami, ale zeszło się.
No zeszło się. Najwyższy czas w drogę.
Najwyższy komu w drogę, temu kawa. A najlepiej z kubka KamperManiak. Moja zmora się skończyła, teraz zaczęła się zmora Aldony. To wszystko, co widzicie, to są rzeczy, którymi nas obdarowali ludzie, to są różnego rodzaju weki. Tutaj na przykład mamy kawę, Inkę, która jeździ z nami już chyba bardzo długo.
Od kiedy miałam robić post Dąbrowskiej.
Czekajcie, żeby jakby wam to pokazać. Widzicie? Sama się zaparzyła. Nie wiadomo, o co chodzi, co to się dzieje, czy już zacznę <laughs> wybierać rząd.
Pokaż.
A i kamper teraz jest cały w rozsypce, bo Aldona się przeorganizowuje i nagle się okazuje, jak dużym chomikiem jest.
To wygląda jak lawa z wulkanu.
Tyle mamy pasztetów wegańskich. Poukładane są w kolejności, jakim się kończy ważność. Na górze są te najkrótsze, <laughs> tutaj możemy...
Ale widzisz, jakiś porządek w tym wszystkim jest.
Tak, tylko wszystko pochomikowane. Żebym zjadł te pasztety dawno.
A to ja ci bronię jeść?
No nie wiem, jak ja ich nie widzę, gdzieś są poschowane.
Daniel jak czegoś nie widzi, to znaczy, że tego nie ma.
No bo kampery powinny być przezroczyste, wtedy by wszystko było widać.
To jest w ogóle
O, bym sobie podchodził do szafki, to jest tam, to bym sobie jadł.
super.
Siedzimy nad tym już chyba z trzecią godzinę i końca nie widać.
My?
No, ja się przyglądam bardziej. 5 minut później Aldona mówi, ale to nie wszystko. Doszedł jeden pasztet. Jeszcze kilkanaście słoików. Ja nie wiem, czy my tyle mieliśmy w piwnicy zapasów, co mamy w groszku.
Groszek ma piwnicę. Nie wiedzieliście?
Właśnie ktoś pod ostatnim filmem pisał, żeby Żeby wybudować jeszcze piwniczkę.
Tak, że ja będę wnioskowała o to, żeby Daniel jeszcze piwniczkę wykopał. Okazuje się, że ja już dawno ją wykopałam.
Tylko że jest na wierzchu. I oto znaleźliśmy to jeszcze z nad Bajkału. Jeździ to już dużo czasu, zaraz zobaczymy, czy jest jeszcze dobre. Nam się wydaje, że to są...
To było kupione nad Bajkałem. Te orzechy makadamia nie rosną nad Bajkałem. Nad Bajkałem o te rosną. Te też znaleźliśmy.
A to wiecie te...
Te z Bajkału akurat zjedliśmy, ale okazuje się, że orzeszki piniowe są też w Turcji.
Tak, to są akurat tureckie. Zaraz będziemy je próbować rozłupać, ale zobaczymy, bo nam się wydaje, że to jest makadamia. One są tak ponacina.
Wydaje nam się, ja to wiem.
Wiesz? A skąd ty to wiesz?
A ty nie wiesz tego? Nie wiesz, jak wyglądają makadamia?
Ja nie wiem. Ja nigdy w skorupce nie kupowałem.
Dlatego, że u nas w Polsce najczęściej są już takie rozłupane. A tutaj w Rosji kupiliśmy w skorupce, więc wiemy w końcu, jak to wygląda. I jest do łupania... Co to jest?
Więc sprzęcik, potrzymaj. Jest nacięte fabrycznie, a to służy do tego, ku temu, żeby to rozłupać i w środku jest taki ładny, bialutki orzeszek. Zobaczymy, czy jeszcze jest dobry.
<laughs> Nie jest?
Jakiś taki się zrobił jak kokos.
Jak kokos?
No weź spróbuj.
Bo jest spleśniały muszczku.
Tak?
Fuj, wypluj to.
Już zjadłem. To tak jak widzicie, tak się kończy robienie zapasów. Kilkanaście gram.
Sprawdź, czy piniowe są dobre, one są drogie.
Kilkanaście gram orzechów makadamia właśnie idzie do kosza. Sprzęcik wyrzucam. Nawet się nie pytam. Makadamia. Makadamia to jest piniowe. Czym ja to mam rozłupać? Zębami szkoda.
O kurde, ale to jest twarde.
Mamy dziadka do orzechów?
Najświeższe. Mamy, ale nie aż takiego.
<clears throat> To pytanie, czy my mamy dziadka.
Nie do takich małych.
Pewnie z 3.
Tak, ty jesteś dziadkiem.
Gdzie jest dziadek?
O, nie wiem, czy tutaj wejdzie ten orzeszek. Kurczę, on jest taki mały. Jakśmy te piniowe jedli. One były jakieś miękkie, nie?
One były świeże, to nie są świeże.
O, patrz, poszło.
Orzeszek piniowy to jest nic innego jak ziarko, specjalne te szyszki takie.
Znaczy, to nie jest orzech, zacznijmy od tego, tylko to jest nasiono szyszki.
O, nasiona szyszki. O, tam widzicie na przykład jest opakowanie jeszcze po cukrze pudrze, bo były zamknięte, no.
Te są okej. Bo te na świeżo w Turcji.
Opakowanie po cukrze pudrze, w którym już nie ma cukru, ale Aldonie się podoba, że jest z młyn.
Nie, jest cukier puder, tylko że jest z młynkiem. I ja robię zawsze, znaczy zawsze, bardzo często na śniadanie takie naleśniczki, takie bezglutenowe z banana i sobie posypywałam tym i te dżemiki do tego służyły, ale jeszcze wszystkich nie wyjadłam.
Wszystkich zapasów jest naprawdę na przynajmniej całą zimę. Te małe szuflady to się na pewno nie otworzą, ale tą dużą to dla pewności jeszcze chciałbym zabezpieczyć takim Nie wiem, jak to się nazywa, takim zabezpieczeniem, <laughs> które uniemożliwia otwieranie przy jeździe, bo w dużej jak się załaduje dużo rzeczy, to będzie jednak problem. No i teraz jest cała sztuka w tym, żeby sobie ustalić to w odpowiednim miejscu, żeby dobrze łapało. No a że tam jest mało miejsca i nic nie widzę, to używam lusterka. Ta czarna linia, którą tutaj widzicie, to jest linia, w której muszę to przymocować i dzięki lusterku mogę sobie spokojnie z tym działać, a nie muszę gdzieś tam kombinować i przesuwać. Jak działa ten sprzęcik, to jest na takiej zasadzie, że tu są dwie rolki. Zaraz kątownik zrzucę. Są dwie rolki, jak szuflada będzie dojeżdżała do końca, to ta rolka złapie ten uchwyt i uniemożliwi, żeby się otworzyło dopiero po użyciu siły, czyli w momencie, kiedy będziemy szufladę otwierać, będzie się to otwierało. Chwilę trzeba było pokombinować, ale gotowe. I teraz widzicie, dosyć mocno ciągnę i te rolki nie chcą wypuścić tej szuflady. A jak się przyciśnie mocniej, to wtedy elegancko już wychodzi to zabezpieczenie. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Tam ostatni luk możecie zobaczyć na to, co jest tu zamontowane. O, tak to wygląda. To ważymy się, zobaczymy, ile waży groszek zapakowany. Trochę będzie to przekłamane, bo tak, nie mamy 135 litrów wody, to dodamy kilogramy po prostu. To chyba najważniejsza taka waga. Trochę jest błota pośniegowego na kołach, ale to chyba tak znacząco na wynik nie wpłynie.
To zamiast wody.
No ale to tyle, aż nie mamy tego śniegu.
Skąd wiesz?
Robimy podjazd. I zobaczymy, już coś widać. Ile jest? 2760. To powiem wam, że nie jest źle. Groszek ma ładowność do 2850, czyli dojdzie to 140 litrów wody, już policzmy, żeby było na równo. I mamy jeszcze 50 kg. Nie wiem, czy to jest dobrze, że ty wiesz o tym.
50?
50.
To dużo. Jeszcze jedną osobę możemy przewieźć.
Trochę za dużo euforii, bo źle policzyłem. Jednak zostało nam 90 kilo, czyli nie tyle, co myślałem, bo do 2850, czyli tyle, ile możemy ważyć całkowicie, zostało 90 kilo.
Czyli co, musisz schudnąć?
Ja 30, Aldona 10.
Nie, ja nie muszę schudnąć.
No musi być jakaś...
Wzięłam mniej rzeczy niż zawsze.
Ale ja mam mniej rzeczy, więc wiesz.
Ty masz mniej?
Ja mam mniej.
Ja też mam mniej. Naprawdę.
Także tak. Już teraz możecie sobie ulżyć w komentarzach, że płyta wiórowa cięższa i pewnie przez to.
Teraz jak będziemy jechać na jakąś granicę albo tam, gdzie ważą, to będziemy opróżniać wszystkie zbiorniki i żadnych zakupów, nawet takich żywnościowych.
Aldona na piechotę. Tak.
A ja będę szła za kamperem. No, zawsze to lżej.
Dobra, kończymy to, bo muszę lusterko mi potrzebne, bo jesteśmy w mieście. Zabieraj rękę.
O Jezus.
Ostatnia rzecz, która nam została, czyli gąbki, to będziemy robić w następnym odcinku.
Ale one nie będą ważyły 50 kilo.
A wam dziękujemy dzisiaj za obejrzenie odcinka do końca. Zostawcie subskrypcję i trzymajcie się. Hej!
Cześć.